W nocy z piątku na sobotę wjechałam na cmentarz e, i myłam grób. Czasami brakuje czasu, ale zawsze pamiętam o takich rzeczach. To nieraz jestem na cmentarzu w nocy, czy wracam z Warszawy. Niepokalanów, jak wiesz, jest po drodze trzydzieści kilometrów, należy odbić. Więc Krzysztof był na spotkaniach biznesowych, a ja zawsze jestem na cmentarzu. Lubię ten czas spędzać. U teściów może bardziej, bo powiem Ci, ciężko u mojego taty, kiedy w lipcu stanął nowy pomnik, ja od miesiąca nie mogłam się zebrać, żeby pojechać na grób, a kiedy pojechałam, żeby moja mama mnie widziała z dziećmi. Dobrze, że nikogo nie było na cmentarzu, myślałam, że się uduszę. Byliśmy z dziećmi. Mówiłam tacie, dlaczego mi to zrobił, dlaczego mnie zostawił. To są ciężkie chwile i jest mi bardzo ciężko, ale oczywiście to jest dla mnie, nawet Krzysztof jakby troszeczkę dostałam jakby taki delikatny okrzan, bo ja pojechałam na cmentarz, na grób jego rodziców, zamiast odebrać ważną, <laughs> wiesz, ważny list, ważną pocztę. I Krzysztof powiedział, cmentarz mógł poczekać, a mogłaś pojechać na pocztę, bo poczta jest ważniejsza. Ja mówię, nie, cmentarz jest ważniejszy, przynajmniej dla mnie.
Oczywiście. No jutro też będziecie na pewno składać hołd yy, i myśleć o, o, o najbliższych. Czy ty jak idziesz na y, taki cmentarz, przepraszam, trochę zmienię wątek, położę akcenty gdzie indziej, bo jednak program rozrywkowy.
Aha.
Czy ty myślisz o tym, jak wyglądasz? Bo wiesz, że są takie różne teorie dotyczące te, tego tak zwanego grobingu, że niektórzy ludzie się stroją i bardziej myślą, żeby się pokazać, niż myśleć o tym, co, co, co powinno być tematem.
Nie, w ogóle nie. W ogóle dzi- dzisiaj mo- można obejrzeć mojego TikToka, Instagrama, zapraszam na mój kanał YouTube. Ja pokazuję, jak na co dzień żyję i dzisiaj też tak mówię, wiesz, fajnie od czasu do czasu się umalować, ja to robię raz na pół roku, raz na rok. Ostatnio byłam tutaj piątego września, bo też mieliśmy umowy, mieliśmy się pojawić. E, wiesz, fajnie się umalować, fajnie się ubrać, ale ja na to nie mam czasu i dzisiaj u wizażystki mówię, kurde, tak trochę w tym stroju czuję się jak w przebraniu. A wiesz, a te dresy, jakieś leginsy, to dla mnie to jest strój i często właśnie jak myję grób teściów, to jakbyś mnie gdzieś tam z ukrytych zdjęć, z ukrytej kamery, e, jestem w getrach, zdejmuję buty, wchodzę na ten pomnik, bo jest duży pomnik, jak mam go umyć, jak mam go wyszorować i za, za przeproszeniem na boso myję, w ogóle nie patrzę. Teraz też, jak byłam właśnie trzy dni temu, nie patrzę, jak jestem ubrana. Na co dzień nie mam czasu, bo wiesz co, taka jest prawda, że w takiej kreacji gdzieś w stroju, który super wygląda, na co dzień nie można być, wiesz, idealną mamą, idealnie jakby my mamy pracę, jak ja mam do tura albo do Hummera wsiąść, wiesz, w jakimś takim stroju w żakiecie. Ja na co dzień mam taki, wiesz, mój mundurek, getry, jakaś luźna bluza, sweter i tak to wygląda, w ogóle nie patrzę, wiesz, no takie rzeczy no nie są istotne, no gdzie tam na cmentarzu? Ja na cmentarzu jestem pięć sześć godzin. Był taki czas trzy lata temu, pierwszy raz, kiedy poszłam, kiedy teść i teściowa i teściu umierali przy mnie. Teść jeszcze żył, pokazałam, jak zrobiłam grób teściowej, bo było pięćdziesiąt dni odstępu. Teściowa zmarła dwudziestego drugiego września, teściu dwunastego.
I wiesz co, i miałam takie coś, że zatraciłam poczucie czasu. Sześć godzin stałam przy grobie, czując, że wiesz, jestem przy mnie. Dopiero to było po pogrzebie i dopiero jak wsiadłam do samochodu, zobaczyłam, że mam silne wargi, zdałam sobie sprawę, że ja w mrozie minus piętnaście stopni stałam sześć godzin, a wydawało mi się, jakbym była pięć minut. I na pewno najważniejsze to jest, wiesz, żeby się zjednać. Ja na cmentarzu, jak jacyś dalsi dziadków, których nie pamiętałam, jacyś wujkowie, to ja tego tak nie odczuwałam, wiesz, cmentarz nawet był w miarę taki, nie wiem jak to powiedzieć, przyjemny. No zawsze z dzieciństwa mi się tak kojarzył, kręciło się na takich patykach świeczki, jak kiedyś były znicze. Teraz, kiedy te osoby takie najbliższe, teściowie, rodzice Krzysztofa, których cały czas traktowałam jako moich rodziców i kiedy mój tata, bo wiesz, rodzice Krzysztofa mieli osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt pięć lat, mój tata sześćdziesiąt pięć, to nie był czas, o dwudziestej trzeciej z nim rozmawiałam jednego dnia, szedł na bypassy, na operację serca, umieralność dwa procent, a następnego dnia o piętnastej powiedziano mi, że operacja się udała, że będą wybudzać tatę. O osiemnastej następny telefon, że tata umiera i mam dojechać szybko, żeby się z nim pożegnać. Ja mówiłam lekarzom, żeby ściągali co tylko można. Ja nawet byłam w stanie, mówiłam do lekarza, że jakby miała pewność, że mój tata przeżyje, że uda się operacja, się kładę na stół, oddaję mu moje serce, ale no niestety ja właśnie w każdym dniu wiem, że nic nie jest nam dane na stałe i dlatego tak szanuję, wiesz, czas najbliższych, bo ja nie mogłam za, za żadne pieniądze uratować mojego taty. trzynaście dni leżał pod respiratorem, sześć razy dawano mi nadzieję, że będzie żył i sześć razy przeżywałam jego śmierć. Nie życzę najgorszemu wrogowi takich sytuacji, ale dzięki temu, wiesz, to mnie wszystko umocniło. Już nie ma sytuacji w życiu, które mnie jakby, wiesz, zwalą z nóg. Nawet jak ja kiedyś patrzyłam na osoby, matki, które się, wiesz, Iwona Wieczorek, jak ona funkcjonuje, jak ona prowadzi firmę, bo mi się wydawało, jeśli by, wiesz, ktoś mi właśnie zmarł najbliższy, żebym siedziała i wyrywała sobie z głowy włosy.
Ty i Krzysztof słynie, słyniecie z tego, że nie lubicie oszczędzać w pewnych aspektach życia. Czy jak idziecie na cmentarze, macie jakiś budżet, czy w ogóle nie liczycie się z wydatkami i ile jesteście skłonni wydać, żeby prze, przyozdobić nagrobki?
Wiesz co, nie, ja jak ci mówiłam i w ubraniach często lubię coś dobrego jakościowo kupić. Ja zamówiłam, wydałam tam około kilku tysięcy na znicze na grobie Krzysztofa rodziców, bo tutaj grobem nie chcę ingerować. Jest mama, która się zajmuje i nie chce jakichś świeczek przywieźć.
Kilka tysięcy, tak? Na, na znicze?
Yy, tak, bo takie, wiesz, po trzysta, po czterysta złotych w Kałużynie na zamówienie, ale one spokojnie stoją na tym grobie yy, dwa lata i to jest, wiesz, raz, yy, tak mi się wydaje, żeby wydać, nie chcę zanieczyszczać też środowiska. Teraz nawet takie, bo wiesz, no nie jestem co drugi, co trzeci dzień, to elektryczne na baterie wkłady, więc wiesz, wydaję, ale rozsądnie, spokojnie, ale to naprawdę nie ma, wiesz, życie jest takie ulotne, my nic ze sobą nie zabierzemy.
I trzeba żyć tu i teraz, pomagać innym, dawać od siebie, co możemy, wiesz, najlepszego, a te pieniądze, te rzeczy materialne to są nic nie warte. Trumna nie ma kieszeni. Zostaje ci, wiesz, dwa na trzy miejsce.
Ale czasami dla potomnych można zrobić jakąś taką pamiątkę. Nie wiem, czy widziałaś, rodzina, e, k- która odpowiada za lody Koral, ma, taki, ma takie swoje, powiedziałbym, mauzoleum. To dzisiaj się pojawiło nawet u nas na serwisie, taki no b- bardzo zdobny, mm, nie nagrobek, taką większą rzecz. Myślisz, że to jest y, interesujący pomysł, żeby jakoś tak zaznaczyć pozycję?
Wiesz co, no ja, ja za czymś takim nie przepadam. Jak mój mąż mówi, ratujmy tych, któ- którzy żyją, wolę te pieniądze przeznaczyć na dzieci, które potrzebują, które marzą o komputerze, nie, niektórzy, wiesz, o jakiejś zabawce, samochodzie i wtedy sprawiać radość takim, wiesz, biednym osobom, które nie mają łazienki, mieszkają, wiesz, w jakichś takich strasznych warunkach i dookoła zawsze się rozglądam, czy są osoby potrzebujące, czy byłam z Krzysztofem, czy nie. Jak widziałam u Kai jakiegoś kolegę, bo opiekowałam się grubą, grupą, poszłam do zoo, widzę w podartych butach jakaś kurtka cienka i się pytam, co to jest za dziecko, że z domu dziecka. Nie zastanawiałam się, chociaż wiesz, mój majątek wtedy na koncie to może był dwa tysiące, a ja tysiąc siedemset złotych pojechałam wtedy do Galerii Mokotów, kupiłam mu od skarpetek do butów. To taka historia, bo jeszcze, wiesz, pojechałam wtedy właśnie do domu dziecka i się pytałam pani dyrektor, czy ja mogę się pokazać, żeby to nie było takie emocjonalne, żeby to dziecko jakichś takich nadziei sobie nie zrobiło, ale w takich, wiesz, setki jest takich sytuacji, że widzę, rozglądam się dookoła e, tutaj szerokimi oczami i pomagam tym, którym można, a tak naprawdę, wiesz, pomnik za naście tysięcy, jakieś ozdoby, to są bez sensu. Najważniejsza jest pamięć i to, co masz w sercu, żeby iść na ten grób, pomodlić się, bo ja, wiesz, nie tylko na cmentarzu, ja z moim tatą, z moimi teściami rozmawiam, znaczy rozmawiam sobie w myślach, żeby nie było, ale często jadę samochodem i czuję, wiesz, obecność, tak jak wiesz co, takie śmieszne, cały czas jak wiesz, może nie wiesz, bo to to temat, właśnie jak może mnie zaprosisz na wywiad.
Obecność.
Teraz za tydzień będziemy się przeprowadzać do nowego domu i moja teściowa tak chciała, żebym miała taką oazę z dywanami, z firanami, z zasłonami, taki swój dom, swoje miejsce. I mój tata do końca prowadził firmę budowlaną. I kiedyś moja znajoma rok temu powiedziała, że pamiętaj, jak nawet tata umrze, jak był pod respiratorem, będziesz miała taką świętą trójcę, oni ci nie dadzą krzywdy zrobić. I tak jest, mój tata nie żyje, ale wybudował mi, wiesz, tak jakby, ja tak czuję, że oni są obok mnie, uśmiechają się i to wszystko, ja wiesz, przez dwa tygodnie kilka ekip, lamele, tapety, malowania, wszystko mi to idzie, sama jestem architektem, projektantem, bo wierzę, że oni z góry mi pomagają i ten mój tata, który od roku nie żyje, puszcza mi tam oczka.